Cześć, witajcie, z tej strony Luki. I dzisiaj krótka wskazówka, porada dla tych, którzy mają problem z rozciągnięciem obrazu w CS-ie, a mają Windowsa 10, 8 i tak jak na przykład ja, zintegrowaną kartę graficzną od Intela. Czy to też występuje na dedykowanych kartach, tego nie wiem, ale generalnie problem jest taki, że mając dobre ustawienia grafiki i skalowania, w grze występują paski. Chodzi mi tu o granie w 4:3. Jak widzicie, skalowanie mam ustawione na pełny ekran. Tutaj w ustawieniach skalowanie obrazu również włączone. Natomiast w samej grze paski dalej się pojawiają. Normalnie moglibyśmy oczywiście ustawić sobie jakąś rozdzielczość 4:3, czyli na przykład 1024 na 768 i w grze tryb okienkowy i wtedy mielibyśmy oczywiście rozciągnięcie. No ale mnie to nie za bardzo urządza, bo za każdym razem zmienianie rozdziałki monitora no mija się z celem. I właśnie ostatnio zauważyłem małą komendę, która ma wpływ na samo rozciągnięcie. Otóż słuchajcie, wchodzimy sobie do parametrów startowych naszego CS-a i dopisujemy komendę freq 75 w moim przypadku. Ta komenda działa praktycznie na takiej samej zasadzie co komenda refresh i ogólnie odpowiada za odświeżanie naszego monitora. W tym przypadku odświeżanie jest ustawione na 75 Hz. No i jak już widzicie, w grze obraz jest rozciągnięty i no nie było to robione przez żaden program ani edytor wideo, więc tutaj no komenda ewidentnie działa. I zapytacie mnie pewnie, jak ona może wpływać na samo rozciągnięcie obrazu. Tak naprawdę ciężko by tu powiedzieć, bo według mnie jest to oczywiście błąd po samej aplikacji, może nawet systemu. Normalnie mój monitor ma 60 Hz i przy rozdzielczości natywnej 1680 na 1050 normalnie jak widzicie mam częstotliwość odświeżania na 60 Hz. No i nie mogę zbytnio jej zmienić. Ale jak już bym chciał na przykład sobie tutaj zmienić rozdziałkę na 1024 na 768, czyli taką jaką grałbym sobie w CS-ie, czy 4:3, to dodatkowo pojawia mi się częstotliwość 75 Hz. Ja sobie właśnie na podstawie tego wpisałem do parametrów startowych właśnie tą wartość. Dzięki temu nie muszę zmieniać sobie no, rozdzielczości swojego monitora. U Was ta wartość może być inna, więc no, będziecie musieli sobie wpisać taką, jaką Wam się pojawi.
No i zdaję sobie też sprawę z tego, że nie powinno się ustawiać odświeżania takiego, jakiego monitor nie posiada. Ale na chwilę obecną nie znalazłem lepszego sposobu, a błędów w grze jako takowych nie ma, więc no czemu nie? Why not, jak to mówią. To by było na tyle. Traktujcie ten filmik bardziej jako ciekawostkę. Jeśli w jakimś stopniu mój filmik okazał się przydatny, zostaw łapkę, komentarz. Za poprzednie oceny i komenty oczywiście dzięki i do następnego.